Witam w kolejnym odcinku Gramy na Luzie. Dzisiaj bitwa toperza. Wprawdzie znajdowała się ona już na serwerze, na YouTubie, jednakże z jakichś przyczyn się wgrało bez dźwięku, zatem postanowiłem dla was nagrać ją jeszcze raz z tym z komentarzem, bo jednak wiadomo, milej się o-, ogląda takie bitwy. Tutaj toperz jedzie za stera, siedzi za sterami jak Pantery dwójki, T D K z drzewka niemieckiego ósmego poziomu, konkurenta Ferdinanda, dobrze znanego w większości graczy. Jest to dobre rozwinięcie, jak Pantera dwójka jest to dobre rozwinięcie jak Pantery i na pewno miłośnikom jak Pantery się ten czołg spodoba. Bardzo dobra mobilność, wyśmienite działo, identyczne jak na Ferdku. Jest to działo dziesiątego poziomu, więc i z porządnym kopnięciem, i z naprawdę dobrą penetracją, która w wypadku takiej bitwy, jak tutaj wylosowało właśnie toperzowi, że kilka ósemek, świetnie sobie poradzi. Tą bitwę chciałem wam pre-, zaprezentować głównie dlatego, że tutaj Toperz pokaże nietypową grę T D kiem. Jest to gra w pierwszej linii, nie, nie kampienie w krzakach, strzały z drugiej, natomiast bardzo aktywna gra jak Panterą, która mimo że nie ma potężnego pancerza jak choćby Ferdinand, także może się nadawać tutaj do gry właśnie w pierwszej linii. Jak zauważyliście już pewnie, tutaj Toperz właśnie prowadzi atak. Dla wielu to by się wydawało bezsensowne, jednakże jeśli potrafimy wykorzystać czołg, który, za którego sterami siedzimy, na pewno sobie z tym, w tym znakomicie poradzimy. Tutaj na początek Toperz zajmuje pozycję na wzgó-, na wzgórzu. Jest to bitwa spotkaniowa, więc tutaj zawsze o to wzgórze się toczą naprawdę silne walki. Tutaj wielu w-, wrogów, wielu przeciwników wjeżdża na to wzgórze. Toperz właśnie ich tutaj podświetlił. Samemu z-, zostając zauważonym, jednak wycofuje się na z góry upatrzone pozycje, że tak powiem. Należy, musi on pamiętać tutaj o artylerii, ponieważ ona może go naprawdę tutaj ostro uderzyć. Pierwszy strzał Wisa trzeciego, który zanim zdoła obniżyć działo do poziomu strzału, już, już, już będzie poza zasięgiem możliwości, by Toperz dostał bułę. Jak Pantera tutaj widzicie, potrafi jednak czasem zdingować, mimo znakomitego działa, jak teraz zauważyliście, tutaj K W cztery zdingowała. W wypadku nieodpowiedniego kąta możemy mieć problem z przebiciem takiego czołgu, ale też przyjmujemy w gąskę i Toperz zadaje kolejny strzał, kolejne czterysta damage'u na jego koncie. Dwa strzały, dziewięćset damage'u. Całkiem przyzwoicie. Załóż, ważne także jest to, że to nie jest damage zdobyty na jakichś czołgach szóstego tieru, tylko to jest wszystko na ósemkach. To jest niezwykle ważne dla przebiegu bitwy. Tutaj bardzo duża pomoc Hummela, który ładnie zdjął tą ka-, y, kawuszkę. Kolejny tutaj piękny strzał.
pięćset pięćdziesiąt damage'u z podpaleniem, naprawdę tego Isa to zabolało. Tutaj Toperz miał do wyboru strzelać w jednego lub drugiego Isa. Zdecydował się na wyeliminowanie jednego z gry. Jest to bardzo słuszna postawa. W tym wypadku już nie będą go ostrzeliwać dwa Isy, trzecie tylko jeden, w związku z czym automatycznie będzie dostawał mniejsze strzały od przeciwników. No, jak widzicie, minęły niecałe dwie i pół minuty bitwy, Toperz ma na swoim koncie już tutaj ponad trzy tysiące damage'u, dwa fragi, wszystko zrobione na ósmych tierach. Jest to naprawdę niezły wynik, siedem do jednego dla drużyny i właściwie jest to w, może nie w większości, nie tylko zasługa Toperza, ale naprawdę się walnie do tego przyczynił. Kolejny strzał tutaj w T trzydzieści cztery. Jak możecie zauważyć, takie granie jak Panterą z doskoku pozwoliło zdobyć Toperzowi, przeważyć szale tej bitwy, a ponadto nie stracić samemu zbyt wiele H P-ków. Już tutaj takie dość bardzo agresywne zachowanie sprawiło dopiero, że Toperz zaczął tracić jakieś tutaj punkty życia. Zwróćcie uwagę, że po każdym strzale Toperz w specyficzny sposób się wycofuje. Dzięki temu w wypadku jakiejś szybkiej riposty jest bardzo duża szansa na odbicie pocisku, gdyż w ten sposób zwiększamy swój pancerz efektywny. No tutaj kolejne strzały to są, są tylko formalnością. Wygranie tej bitwy to już jest bardziej chwilowe. Tutaj świetnie się ustawił T sześćdziesiąt dziewięć przeciwnika, jednak nie do końca to wykorzystał, jak zresztą za chwilę zobaczycie. Wieża jest w tym momencie bardzo trudna do przebicia, zarówno dla Toperza, jak i dla Isa trzeciego. Jednakże no, T sześćdziesiąt dziewięć ma swoje ograniczenia, no i już no nie ma możliwości tak naprawdę, żeby zrobić cokolwiek. No ale widać, że tutaj były podjęte jakieś starania. Tutaj szybka eliminacja T sześćdziesiąt dziewięć już tylko, żeby zdobyć jeszcze jakieś punkty damage'u, wiadomo, im więcej damage'u, tym więcej doświadczenia. Tutaj dużo szczęścia miał właśnie Super Pers, gdyż w odpowiednim momencie obrócił wieżę i przed czym uratował się przed zadaniem tutaj pewnej ilości punktów H P. No tutaj yy, zwróćcie uwagę, Toperz robi coś, czego nie, rob-, nie powinien właściwie robić. Ramuje tutaj Super Persa. No ale to już w takim wypadku można sobie na to pozwolić. Mam nadzieję, że bitwa Wam się podobała. Do zobaczenia w kolejnej.